Witamy Państwa i pozdrawiamy. Jesteśmy na stadionie PreZero Arena w Sinsheim. Z nami jest około 30 tysięcy zgromadzonych kibiców na trybunach. Zapraszamy i Państwa, by razem śledzić dzisiejszy mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Dziś zapraszamy Państwa na spotkanie w Bundeslidze. Hoffenheim zmierzy się z Bayernem Monachium.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Hoffenheim powalczy dziś o zwycięstwo w następującym składzie. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie. Manuel Neuer w bramce. W obronie Benjamin Pavard wystąpi razem z Lucasem Hernandezem na bokach. Leroy Sané oraz Serge Gnabry zagrają na bokach pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Vielen Dank, liebes Publikum. Viel Spaß bei dieser Partie in der PreZero Arena.
Bomba w górę! Gramy! Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Kramaric. Może spokojnie dośrodkować. Kramaric teraz z piłką. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Znakomicie zachował się w obronie, przejął piłkę. Bawarczycy nadal przy piłce, sędzia zastosował korzyść. Bayern zawsze słynął z dobrego ataku, ale w tym sezonie Bawarczycy imponują skutecznością na tle reszty.
Rzeczywiście ta drużyna robi pod przeciwną bramką to, co chce. Decydują.
Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie 100%. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Zagranie na klepę. Krótko. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki.
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może poprzeczka, ale co będzie dalej? Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie.
Mamy od razu bardzo dobrą interwencję w bramce. Wynik wciąż 0-0, ale będzie od czego zacząć. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Zablokowany ten strzał. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Z piłką Robert Lewandowski. No i tracą teraz posiadanie. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Pavard. Gnabry. Robert Lewandowski. Lewandowski. Robert Lewandowski prowadzi akcję. Może zdecydować się na niebezpieczny rajd. Benjamin Pavard. No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja.
Sané! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Nie ma wrzutki w pole karne. Centruje w pole karne, ma do kogo. Tak, gol! Po rykoszecie, ale czy to ważne? Liczy się tylko to, że weszło do bramki.
Spójrzmy na powtórkę. Strzał, rykoszet i gol. Zadecydował łut szczęścia albo pech. Zależy, z której strony na to popatrzeć.
No to mamy 1-0. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Robert Lewandowski. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
A teraz Leroy Sané. Wow! Ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
Chętnie spojrzę na tę bramkę ponownie, bo wprost nie wierzę, że ta piłka wpadła do siatki. Bramkarz chyba nie spodziewał się pewnego uderzenia z tak daleka i być może nawet nieco zlekceważył ten strzał, co miało dla niego opłakane skutki.
Na razie 2-0.
Die Nummer 10, Leroy Sané.
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę.
Bayern wygląda dziś na zespół, który postanowił pobawić się z rywalem w kotka i myszkę. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
Baumann broni bez problemu. Dabur. Piłka do Baumgartnera. Webu. Dobra presja teraz. Mają piłkę. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Leroy Sané. Bayern ma piłkę na połowie rywala. Popatrzmy. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. Dobrze obroniony strzał.
Są w trudnej sytuacji, ale mogą zmniejszyć straty do jednego gola na trybunach wrzawa.
Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Naprawdę udana interwencja. Sané teraz z piłką. Wrzuca piłkę w pole karne. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Dabbur. Piłka do Baumgartnera. Christoph Baumgartner. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Decyduje się na strzał! Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Christoph Baumgartner. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Sędzia obwieszcza koniec pierwszej połowy. Bayern w świetnych humorach w drodze do szatni.
Wechselt dreimal.
Proszę Państwa, zaczęliśmy.
Auf dem Platz.
Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Thomas Müller, die Nummer 10, Leroy Sané und mit der Nummer 24, Corentin Tolisso.
Kingsley Coman. Joshua Kimmich.
Neu im Spiel, die Nummer 18, Marcel Sabitzer, die Nummer 11,
Pavard. Benjamin Pavard.
und mit der Nummer 23, Nianzou.
Kingsley Coman. Süle. Pavard. Serge Gnabry. Benjamin Pavard. Kimmich. Kingsley Coman. Bayern nie utrzymał się przy piłce. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Sabitzer. Joshua Kimmich. Lucas Hernandez. Kimmich. Lewandowski. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Joshua Kimmich przy piłce. Strzał, proszę Państwa! I rutynowa wręcz interwencja bramkarza. Łatwo radzi sobie z tym strzałem. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Robert Lewandowski. Wymieniają teraz dużo podań i szukają dziury w defensywie. Coman. Piłkę ma teraz Kimmich. Bramkarz się rzucił, wyciągnął jak struna.
Zagranie na klepę, krótko. Centra mierzona pod bramkę. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Ma czas i miejsce na centrę. Zablokowany ten strzał. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Spielerwechsel bei Hoffenheim.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Bo to jest ławka.
Neu der Partie, die Nummer 16, Sebastian Rode.
Joshua Kimmich przy piłce. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję. Tomku, prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki. No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
Za chwilę możemy mieć centrę. No i po ataku dobra interwencja. Gnabry. I teraz dobra okazja do kontry. I mamy strzał! O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Nie ma wrzutki w pole karne. Wrzutka w szesnastkę. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Nie wrzucają. Krótkie podanie. I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. Lewandowski. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki. Był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Opanował piłkę Gnabry. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Piłka poza boiskiem. Out.
Bei Hoffenheim. Nicht mehr im Spiel.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Baumgartner. Neu dabei die Nummer 18, Diego.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Teraz naprawdę świetna piłka. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie, wprost na nogę. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Für München.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić.
Bebou. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Przechwyt Kimmicha. Zaprocentowały mądre ustawienie i dobry timing. Lucas Hernandez. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Bebou. Andrej Kramaric. I strata. Fatalne zagranie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. I daleka piłka w pole karne. Wywierana teraz presja. Z piłką Robert Lewandowski. Ale strzał... Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
Nad głowami obrońców do Roberta Lewandowskiego. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Bayern Monachium dociera do mety i zgarnia 3 punkty za to spotkanie.